Dotarliśmy do Pylona. Pylona raczej wszyscy już znają. Mamy co nieco nowości. Taką, myślę, najgorętszą premierą jest odświeżenie linii Diamond, który już zwojował rynek i jest bardzo popularny. Mamy teraz odświeżenie na wersję MK2. Co przede wszystkim się zmieniło w nowej wersji, powiedz nam, Eryku?
Na początek w ogóle witam też wszystkich bardzo serdecznie, cieszymy się, że jesteście tutaj z nami. Na początek to, co widać na pierwszy rzut oka, czyli troszeczkę zmieniła się bryła. Kąt pochylenia z 4 stopni zwiększył się do 7 stopni. Przesunęliśmy troszeczkę przetworniki, które są zbliżone w tej chwili do siebie. We wcześniejszej wersji poprzez to, że nachylenie było inne, były one troszeczkę oddalone, w tej chwili zdecydowaliśmy się na zbliżenie tych przetworników do siebie. W środku oczywiście zaszły oczywiście również zmiany, większe ożebrowanie, więcej ożebrowania. Wymieniliśmy też wygłuszenie bitumiczne na wełnę, dodaliśmy więcej wełny. No i oczywiście to, co najważniejsze, czyli przetworniki. Tutaj oczywiście zmodyfikowane przez naszych inżynierów przetworniki z Scanspica. Wydłużona cewka, jeśli chodzi o głośnik stricte niskotonowy, głośnik średnio niskotonowy z
Z korektorem fazy, nie?
korektorem fazy, dokładnie tak.
Z korektorem fazy.
I oczywiście wysoki, wysoki ton tweeter od Scanspica, który został też delikatnie zmodyfikowany. Najważniejszą modyfikacją jest to, że użyliśmy tam też magnesów neodymowych.
Mała poprawka, woofery Sisa, a nie Scanspica, ale to ja już mogę tutaj dopowiedzieć, mało istotne. A jak się to wszystko przekłada na brzmienie, tak w praktyce?
Poprawiliśmy to, co powiedzmy było troszeczkę delikatnie piętą achillesową, może powiedzmy wcześniejszych Diamondów. Zdecydowanie bardziej kontrolowany bas, góra bardziej zwarta i oczywiście potężna, potężna stereofonia, bardzo szeroki, bardzo szeroki, bardzo mięsisty dźwięk, naprawdę okalający, naprawdę wypełniający całe pomieszczenie.
Czyli z grubsza, jeśli ktoś miał starego Diamonda i pójdzie w nowego Diamonda, można założyć, że będzie zadowolony?
<laughs> No, miejmy taką nadzieję, na to liczymy.
Okej. Kolejna nowość, a mianowicie Diamond Subwoofer. Wreszcie mamy rozwinięcie linii Diamond o kolumnę niskotonową, także możemy sobie stworzyć pełne kino domowe w pełni na Pylonie. Co charakteryzuje tę konstrukcję? No i właściwie jak to się stało, że wreszcie tego suba do Diamonda dostaliśmy?
No słuchajcie, kochani, słuchamy próśb naszych klientów, staramy się na nie reagować i stąd też właśnie konstrukcja Suba Diamonda. Zastosowaliśmy tutaj przetwornik Siasa 10-calowy na dość twardym, fajnym zawieszeniu. Dodatkowo wzmacniacz 350W, w środku wypełnienie z owczej wełny. Bas refleks szczelinowy, dzięki czemu naprawdę Fajnie, fajnie ten bas się zgrywa i wypełnia pomieszczenie.
A jeżeli chodzi o samo zastosowanie suba, będzie bliżej muzyki, bliżej kina?
Staraliśmy się to mniej więcej wypośrodkować, także do muzyki on jest w miarę szybki, sprawny, ale przy kinie również potrafi zaskoczyć i w dobrym momencie gdzieś tam przyłożyć jak trzeba.
A jeżeli chodzi o kwestie kolorystyczne, będzie pełna paleta wykończenia tak jak w Diamondzie, żeby to wszystko dało się spleść?
Oczywiście postaraliśmy tutaj o to, żeby była pełna paleta kolorystyczna, tak żeby można było zgrać wszystko z całą linią diamondów, czyli będą olejowoski, będą maty, będą połyski.
Także jeżeli chodzi o kolory, do wyboru, do koloru, co najmniej z 20-30 wariantów tutaj uświadczymy.
No, myślę, że więcej. <laughs> Trzeba pamiętać o tym, że mamy też paletę RAL, także ilość kolorów jest nieograniczona. <laughs>
Fantastycznie, dzięki serdeczne. Zircon 20, czyli prototyp nowej kolumny od Pylona, coś bardziej nietypowego, wąskie, smukłe, wysokie. Skąd pomysł na taką kolumnę i czym ona się charakteryzuje?
Przede wszystkim charakteryzuje się nietypowym wyglądem. Poszliśmy tutaj troszeczkę w opcję zwężenia tej kolumny. Jest to takie wyjście naprzeciw kobiecym oczekiwaniom. Często gdzieś tam zdaje się słyszeć, że szukamy kolumny smukłej i to jest właśnie wyjście naprzeciw tym oczekiwaniom. Kolumna jest wysoka, jest smukła. Nawet specjalnie zaprojektowaliśmy kosze, które są ścięte po bokach, żeby jak najbardziej tą kolumnę wyszczuplić.
A jeżeli chodzi o docelową grupę odbiorców, skąd w ogóle jakby sama koncepcja, żeby stworzyć takie kolumny?
No, koncepcja wynikła z tego, że faktycznie tych pytań o tą kolumnę taką wąską, jednak było, dlatego stwierdziliśmy, że fajnie będzie po prostu wprowadzić na rynek coś, co będzie może w pewien sposób innowacyjne, może duże słowo, ale może troszeczkę tak. <laughs>
Jeszcze tutaj nie doszukuję się żadnych bas refleksów. Czy on gdzieś tutaj się znajduje?
Oczywiście bas reflex się znajduje, mamy tutaj bas reflex szczelinowy, który jest skierowany do dołu, więc no, znajdziemy go, chociaż tak jest delikatnie ukryty. <laughs>
Super, no ale rozumiem, że jeżeli chodzi o bardziej szczegóły techniczne, cenowe i tak dalej, no to na to jest jeszcze za wcześnie.
Jeśli chodzi o kwestie cenowe, to tutaj jeszcze troszeczkę wstrzymamy się z opiniowaniem tego. Myślę, że niedługo gdzieś tam jakieś te informacje się pojawią. Jeśli chodzi o dane techniczne, coś tutaj delikatnie możemy zdradzić. Przetworniki średniskotonowe są to głośniki zmodyfikowane z serii Emerald. Mamy tutaj jedwab i celulozę. Jeśli chodzi o kopułkę wysokotonową, jest to Sias.
Udało się posłuchać nowych Diamondów?
Udało się.
Jak wrażenia?
Podoba się miękki dźwięk, dobra separacja, ale ja jestem zwolennikiem bardziej jasnego brzmienia. Dla mnie to jest bardziej to dla miłośników takiego naturalnego brzmienia. Ten, kto lubi na przykład takie płyty winylowe, to dla nich będzie w sam raz.
No, Diamondy zawsze słynęły bardziej z takiego gęstego dźwięku, można powiedzieć bardziej muzykalnego, ale rozumiem, że jest fajnie, ale niekoniecznie ten kierunek.
Tak, nie mój gust, nie mój gust po prostu, ale fajnie, naprawdę fajnie.
Okej. Jak nowe Diamondy, jak wrażenia, tak czysto subiektywnie?
Dla mnie tak trochę plastycznie, tak trochę coś mi pokazują, że coś słucham, coś jakby nienaturalnie. Dla mnie to nie jest to.
Mhm.
Lubię takie trochę z chrypką, trochę z takim tym biglem, że coś...
Bardziej otwarte brzmienie, bardziej jaskrawe, bardziej otwarte.
Tak. A tu tak analitycznie góra, przekaz jest bardzo fajny. Znaczy takie pierwsze jest wow, a później tak stoi się już tak troszeczkę inaczej jest. No wiem, że to tak nie brzmi, nie powinno brzmieć, przynajmniej według mnie.
Okej. No ale właśnie o to chodzi, że każdy ma swój dźwięk.
Dokładnie.
Ale prywatnie na czym grasz?
No ja mam quada i mam Focale, czyli
Mhm. No to fokale zupełnie, można powiedzieć. Druga strona barykady.
Elektra 200 z 1008 BE.
Mhm.
No to już tak dla mnie to właśnie fajnie gra.
Dobra, panowie, czyli słuchaliście nowych Diamondów z Pylona właśnie.
Tak, w tej chwili wyszliśmy z pomieszczenia, bardzo przyjemne granie. Też Polska górą, muszę powiedzieć, że znakomicie.
Polska górą. Byłem w Monachium w tym roku i słuchałem tylko innych kolumn. Nie, to nie były te kolumny, ale cała wystawa i cała prezentacja Pylona i w ogóle tego, co się tam zadziało w Monachium, było super. Tutaj też jest bardzo solidnie i mega. No designersko, design poszedł do przodu bardzo, brzmieniowo jest świetnie. Także duma.
A jeżeli chodzi o audio show, pierwszy raz, wieloletnie doświadczenie, jak to wygląda u was?
O, weterani, siódmy albo ósmy.
Weterani. Tak.
Czyli generalnie świat audio już od dawna u was jest mocno obecny.
Tak, tak, i w domach, i tutaj, także dzielimy jedno z drugim.
Tak.
Czyli mimo większego doświadczenia Pylony mają szansę na świecie.
Tak, przy tych gabarytach w ogóle fizycznych i tym sprzęcie naprawdę jest potencjał, jest potencjał i tak jak mówię, sursum corda, że to jest polskie, no polskie, polskie, polskie wytwórstwo, brawo.
Pewka. Brawo.
Dotarliśmy do Unitry, chyba już nas w sumie dobrze znacie, także nikogo nie będę przedstawiać. Jak wrażenia, co tam się u was dzieje?
No, klęska urodzaju, można by powiedzieć. <laughs> Wszystkie miejsca na odsłuchy dzisiaj i jutro mamy już zapełnione. Uruchamiamy rezerwowe grupy. Mieliśmy rezerwowy rząd krzeseł, który mieliśmy wykorzystywać tylko na specjalne okazje. On już na stałe zagościł w sali odsłuchowej.
Czy już nie ma rezerwy?
Także nie ma rezerwy, już jest dużo ludzi, ale też nam na tym zależy, żeby jak najwięcej ludzi w tej edycji targów rzeczywiście odsłuchało. Ale chcemy zrobić coś takiego no, bardziej premium w tym sensie, że chcemy przełamać takie trochę coś, co się zaczęło pojawiać kiedyś na Stadionie Narodowym, czyli wchodzę na chwilę, kukam, patrzę i wychodzę. Zależy nam na ludziach, którzy usiądą z nami na te pół godziny, posłuchają tego, co mamy do powiedzenia, posłuchają tego, co mamy do zagrania, chwilę z nami pogadają i wtedy uważamy, że człowiek zrobił odsłuch tej Unitry. Nie chcemy tak tylko na chwilę dawać tego kontaktu, stąd taki pomysł na zamknięte odsłuchy. No i tak, właśnie taki jeden odsłuch trwa za naszymi plecami.
Czy około pół godziny jest taki pełny cykl?
Tak, pół godziny, taki pełny cykl.
I jak na razie macie, że tak powiem, wrażenia z publiki?
No, powiem szczerze, że takie jest tempo, że nie mamy nawet czasu zapytać, czy się podoba, czy się nie podoba. Ja mogę bardziej po twarzach stwierdzić, że chyba kontynuujemy ten trend, który rozpoczęliśmy na tych pierwszych odsłuchach, takich jeszcze naszych wewnętrznych w firmie, że ludzie wychodzą, no, może nie chcę używać jakichś dużych słów, ale myślę, że nie spodziewali się aż takiej jakości po polskiej firmie. A dlaczego nie? W tym sensie, że dlaczego coś zagranicznego ma być lepszego? My mamy naprawdę świetny produkt zbenchmarkowany pod kątem naszej przyszłorocznej kampanii na Zachodzie i też zresztą będziemy na targach na Zachodzie i nie możemy sobie odpuszczać, więc ten sprzęt absolutnie jest z najwyższej półki. I cały czas przekonujemy ludzi, że to jest sprzęt z najwyższej półki i myślę, że już nam się dzisiaj udaje coraz lepiej.
Cieszę się, że już jesteśmy właśnie na tym etapie, że on już tutaj stoi, rzesza odbiorców może przyjść, tego posłuchać, pomacać i można powiedzieć, że wreszcie docieramy do tego etapu, kiedy faktycznie ten produkt jest taki szerzej dostępny, żeby grono niedowiarków mogło uwierzyć, że to faktycznie jest prawdziwe, że to faktycznie jest możliwe, a nie, że wiadomo, skok na sentyment i tak dalej.
Nie, absolutnie nie ma skoku na sentymencie. Wszyscy ludzie, których tutaj dzisiaj widzicie w koszulkach Unitra, to są nasi inżynierowie. To też jest fajna rzecz i myślę, że niepowtarzalna na Stadionie Narodowym. Gadacie z inżynierami, którzy tworzą te produkty. Nie? To gadacie z inżynierami, którzy tworzą te produkty. Możecie zadać każde pytanie, jesteśmy w 100% otwarci, więc tym bardziej zapraszamy. Może się też was uda jeszcze wcisnąć na odsłuch, także tym bardziej zapraszam.
Czekamy na ludzi.
Dobry.
Jak wrażenia z Unitry?
Powiem szczerze, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jednak tego basiku troszeczkę tak, tak jak zresztą wcześniej gdzieś tam w opiniach było słychać.
No można, to potwierdza właśnie kwestię konstrukcji zamkniętej, że jednak no, to zejście nigdy nie będzie aż tak efektywne jak z kolumn otwartych, prawda?
Być może też kwestia sali, kwestia tego, że czasami ja lubię sobie troszeczkę głośniej posłuchać muzyki, więc...
Jasne.
Ale okej, fajnie, cieszę się, że coś takiego powstało. No to jest nasza firma i tak naprawdę nasza historia, nie?
Dokładnie tak. A jakie były nastawienia przed odsłuchem? Czy się udało potwierdzić to, co się chciało, czy było lepiej, gorzej?
Ja myślę, że podobnie. Bardzo fajnie też ten sprzęt wygląda, fajnie jest zrobiony. Tak więc ja myślę, że ja tutaj się nie zawiodłem. Spodziewałem się tego.
Super. Dzięki serdeczne. Udało nam się nawet spotkać kolegów po fachu, także od razu zadajemy pytanie.
Dzięki.
Co sądzicie o nowej Unitrze?
Właśnie powiem tak, jeśli chodzi o stoisko, to jest chyba najlepiej urządzone stoisko, jakie tutaj widzieliśmy na tych targach. Widzieliśmy chyba większość takich wartych uwagi. Byliśmy też w Diorze, która też bardzo ciekawie się prezentuje. I tutaj właśnie też nam się podoba to, że to jest podzielone na dwie strefy. Strefa odsłuchu jest osobno. Jeśli chodzi o odsłuch, no to jest Bardzo poprawnie powiedziałbym. Ten bas nie schodzi za nisko.
Czy kapci nie wyrwało?
Znaczy kapci nie wyrwało, ale to jest takie właśnie granie, które ja lubię. Właśnie nie ma takiego dudnienia na dole, nie ma takiej za ostrej góry, jest wszystko właśnie w punkt. I tak jak Robert wcześniej powiedział, jak rozmawialiśmy tuż po odsłuchu, po prostu nie było się do czego przyczepić.
Mhm. Coś byś dodał może?
Myślę, że system nie sili się na taką efekciarskość na siłę. No i mamy taką ustaloną linię. Nie ma się do czego przyczepić. Gra to bardzo równo, żadne pasmo się nie wysuwa ani do przodu, ani do tyłu. Podobało nam się, mi osobiście podobało się to, że żadni youtuberzy nie kręcili się tam na backstage'u, nie rozmawiali z obsługą o parametrach technicznych, przeszkadzając odsłuchu, tylko odsłuchy są zamknięte. Fajnie, że światło było przyciemnione, bardzo ładnie zagrało to światło, które się odbijało na gałkach od oświetlenia. Jakby no klimatycznie zrobione z pomysłem, podobało nam się. Czy wrócimy chyba do tego, czy to jest warte, ale ustalimy sobie to za jakiś czas, bo musimy się przegryźć z tym.
Właśnie, bo tutaj kwestia jeszcze tej ceny. Na pewno bardzo dobrze jest przemyślane to, że wszystko jest zrobione w Polsce. Gramofony, ramię nowe, no to jest w ogóle coś, co rzadko się spotyka. Jakby jakaś inna firma zrobiła ramię, to cała prasa by po prostu mówiła o tym cały czas. Natomiast tutaj mamy jeszcze napęd własny i tak dalej, i tak dalej. Także Unitra wrzuciła dużo na głęboką wodę. Myślę, że na polskim rynku to nie będzie miało jakby zbyt dużego wzięcia, ale to może być produkt, który by na rynki zagraniczne będzie dobrze, że tak powiem, chodził.
Wiesz co, i tutaj wracamy właśnie do tego, co też powiedziałeś o brzmieniu, że tutaj nie stawiamy na to efekciarstwo, że to wszystko myślę, że będą produkty i cały ten kierunek Unitry będzie doceniony po czasie, bo to nie jest coś, co od razu cię wyrwie z kapci, to jest coś, co po prostu potrzebuje chwilę czasu, żeby to po prostu móc docenić.
Tak, dokładnie, dokładnie. To tak jak mówisz, no tutaj w zasadzie nie ma co dodać, bo no brzmieniowo tak jak powinno być.
Super.
Ja chciałbym coś dodać.
No, dawaj.
Zacząłem w myślach liczyć pieniądze, kiedy mogę wydać tyle kasy na ten sprzęt.
A to już jest coś.
To już jest coś. Jak zacząłem się zastanawiać, kiedy mogę go kupić, to znaczy, że było dobrze. To chyba wystarczy za komentarz, prawda?
Jesteśmy u Unitry i mamy co nieco nowości, a raczej są to dokładnie prototypy, także oficjalnie jeszcze nic nie wiadomo, a mnie oficjalnie.
No, nieoficjalnie mogę podać parę informacji na temat tego produktu, który jest w fazie rozwoju. Tu prezentujemy WSH 605, czyli taki młodszy brat 805, którą teraz jakby jest jej premiera. Z funkcji 605, no to jest to trochę okrojona, można tak powiedzieć, wersja 805. Mamy tutaj już tylko stereo, nie jest dual mono, ale za to na przykład jest wejście cyfrowe i wejście cyfrowe, więc wbudowany DAC jest. Mamy oczywiście szereg kanałów wejściowych do wyboru, jest regulacja barwy, czyli bass, treble, volume klasycznie, wyjście słuchawkowe.
No i tak, moc, no wiadomo, tego sprzętu jest nieco mniejsza niż 805 i tutaj też prezentujemy kolumny podstawkowe, no, które w przyszłym roku powinny wejść do sprzedaży. No i tak to wygląda.
Okej, a jeszcze takich funkcji, można powiedzieć, praktycznych. Widzę, że nie mamy konturu, jeżeli chodzi o filtr. A czy mamy też tutaj ten antyprzester system?
Tak, tutaj jest obcięty kontur, no z tego tytułu, że musieliśmy troszkę funkcji poobcinać, ale będzie zaimplementowane takie zabezpieczenia jak w 605, czyli zabezpieczenie przed DC na wyjściu, sygnalizowanie przesterowania, no i potencjalnie ograniczanie volume. Oczywiście jakieś zabezpieczenie nadprądowe, no to wszystko jest przewidziane, żeby było.
Byliśmy właśnie posłuchać zestawu za 8 milionów. No cóż mogę powiedzieć?
Być może się płaci za to mistrzostwo. Bo gra to, każda płyta gra inaczej, to nie można powiedzieć w ogóle, jak to gra. Bo wkładamy inną płytę.
Totalna przeźroczystość systemu.